Witam wszystkich na moim kanale Danek Audio 4, poszukiwacz skarbów antyków i staroci. Danek się kłania. Dzisiaj jest sobota, 21 czerwiec. Godzina 6:03. 8 stopni słońca, już 8 stopni temperatura. Dzisiaj ma być 25 stopni. Słońce świeci, ładne. Jak sobota, to standardowo giełda Kłodzko. Przyjechaliśmy. I standardowo zrobimy stanowiska przed giełdą. Potem kupimy bilet, wejdziemy na giełdę. I standardowo. Ostatnio od początku roku nie udaje mi się nic ciekawego kupić. Jak coś będzie ciekawego, włączę się, nagram. A jak nie będzie nic ciekawego, to też nagram, żebyście widzieli, co dzisiaj było. Chodźcie ze mną. Życzę miłego oglądania. Chłopaki na giełdzie już się rozkładają. Już się rozkładają chłopaki na giełdzie. Dobry. Bilet zakupiony. Zakupiony, 2,50. I ruszamy. Chodźcie ze mną. Dopiero się rozstawiają wszyscy.
Trzecie
Ile takie grzyby?
Ten jeden większy kosztuje 100.
Ładne.
150, tamten 130.
Łok,
A to jest
Ze szkoły już
Talerz Wałbrzych kolarski.
To bierz, jak bierzesz
Gdzie pan patrzy, gdzie leżą, gdzie mieszka pan?
Byłem gorsze jakościowo perfumy niż na przykład we Włoszech, we Francji.
A bo to nie jest komplecik, a ten podstawek, jakby to całość.
Na giełdzie staroci przyjechał pan
Bo to jest całość.
To jest całość, tylko że to nie jest.
Gdzieś mi jeszcze Nie, nie, to ja tak postawiłem, bo nie mogę znaleźć.
Ojej, przepraszam.
Nie mogę znaleźć jeszcze. Może gdzieś to jest, ale...
Dobra. To tak, jestem zainteresowana tym, tym i tym. To łącznie ile?
20-30 euro to
Tamten.
To
3,5 dychy za te wszystkie pani da.
Ile?
3,5 dychy.
Ten treg w jakiej cenie?
Proszę?
5 czy 6 kartonów wystawił, wie pan, kurwa.
Ile pan chce za to? Proszę pana, ja to pana 4 dychy. Był po 50, ale Proszę?
Ale mam tylko stówkę. Stówkę mam. Nie. Na pewno jest pan przygotowany. Jest pan w stanie mi to jakoś tak zapakować w miarę bezpiecznie? Jakiś...
Gazet nie mam. Na szmatki mam takie, rozumiesz, że... Czekaj. Coś ci tu może dam. Proszę pani jedną. Bo ja to wie pani, bez szmatek to nic nie zrobię. Jeszcze coś.
Dobra.
Trzymajcie się. Miłego, hej.
Jeszcze pani.
Czekaj, może tu coś jeszcze.
A to co to jest? Zaraz tu posprzątam wszystko. Jaka siekiera! A to co to jest?
Jak walczysz? Co? Z tymi placami, kurwa! Ty, ale słuchajcie, ja wam powiem tak, ja pojechałem, bo tak nie chciałem się do Bolesławca jechać.
Wszystko jest. Tylko aparatura jak przy każdym dokupuję z tym. Ja nie mam nic.
Czarne jakieś, nie ma nic.
Replika Cessny. Cessna. Replika.
Ty, ja...
No to widzisz cenę.
Prezes, to się...
No jak ci będzie, to ja chyba za 35 powiedziałem. Uwaga do listów, panie drogi.
Ile taka waga?
Panie drogi, uwaga do listów, kurwa.
Pokaż co to kurwa ma.
Do gaszenia świeczek masz chyba. Gdzieś do knotów.
To nie jest do knotów, to jest miarka.
Te? Aparat?
No. Kurwa.
To jest porządny, kurwa, to jest.
Ja wiem co to jest. A za aparat ile chcesz?
Ten stówę, kurwa.
Ze 500 minimum. Od niego ze 500 minimum. 500 zł. 500 zł.
A ten to jest, widziałeś, ten to jest inny, ten. To nie jest ten, to jest...
500 zł za mało, jak to leży, trzymaj opakowanie.
Mały, widzisz, kurwa. To jest...
Kurwa, kurwa. Lampa rowerowa.
A nie na ten, na powóz?
Nie ma kurwa.
To bierz.
Co? Nie chcę lornetek, mam za dużo. Ale masz kurwa rzeczy, ja pierdolę.
Już nawet ceny se ponapisywał. Ceny se ponapisywał. WMF, nie?
Co to srebro?
Nie, posrebrzany, kurwa.
WMF.
Co?
WMF.
Szkoda. Też posrebrzany.
Ale ładnie zrobione.
Dobra, nasze polskie.
No i fajnie wygląda.
Ładnie, nie?
Trochę zajechane, nie?
Jak to jest?
Jezus, jaka cena, pa.
No. To masz to samo, kurwa, takie ładne. Ładniutkie, nie?
Ile?
Z cynku.
150.
No.
Z cynku 150.
No ładne, nie? Mhm. Drogo wali wtedy, kurwa. Wtedy drogo wali, kurwa.
No, to można wziąć.
Tu coś masz, a tu masz korki.
Korki do tych,
Korki do tego ci pokażę, do tego, do tej karawki. Ładna karawka, kurwa.
do cipindelek. To żeby nie zbić, bo to jest ta karawka.
A to za ile? 35. Kurwa.
O, Elvis Presley w środku. Widziałeś Elvis Presley w środku?
Gdzie?
Był Elvis Presley w środku.
Nie.
A no, Solidarność, no fajny.
Marsz firma Solidarność ZG, Rudna.
Mhm.
Górny Śląsk.
Tutaj?
Tu masz jeszcze korek.
Ja wiem.
Tu patrz, emerycka karczma.
A to są korki do... Jeden jest do tego.
Tu jest karawka, żeby nie zbić.
Ja wiem, do tego.
Sebastian, zobacz. Emerycka knajpa dziwna.
Barbórka. No.
Lampa Aladyna.
Lampa Aladyna.
Do czego te lampy były?
No nie wiem.
A do tego wchodzą normalne kulki te plastikowe, jak małe, tak?
Kulki białe, plastikowe.
Ile milimetrów tam te kulki?
To nie wiem, pan co. No, takie jak, kurczę, jak do zwykłego takiego malutkiego pneumatycznego.
To zwykłe, takie jak do tego. Aha. Aha, o to mi chodzi.
Dokładnie te same.
40 zł. No. Tylko dokupię magazynek.
Jak pan dokupi magazynek, to będzie...
Będę miał postrzelać. Kupiony pistolet ASG
Ja potrzebuję, ja chyba jest 11 albo 12.
za 40 zł.
Ja potrzebuję 3, 4, 4 max.
Tylko że bez magazynka. Bolesławiec. Bolesławiec. Coś ciekawego.
Ten w jakiej cenie?
No ale człowieku tyle lat minęło, ja już nie mam siły do siebie mówić.
Na
Ja nie chcę za wolno.
Na razie zarobiony jest, bo tak. Weekend któryś zacząłem, teraz zacząłem sprzątać.
Chopin.
Zaraz
No pewnie, że tak.
Wiertarkę kolumnową kupiłem. Miałem
No jasne, że tak.
Sprzątam, jak będę miał już ogarnięte, będę wiedział, gdzie to jest. To
Miejsce musi być, żeby coś podłubać robić. To jest konieczne.
Jest ten motor Yamaha XTK. Kto by tutaj złożył taki?
Złożył części?
Nie, ja mam to rozebrany jest. Skrzynia mi się leciała, skrzynię kupiłem. I tak ten, nie mam kiedy właśnie tego poskładać, jeszcze nie mam wiedzieć tak bardzo i kto by to poskładał.
Jaka pojemność?
600.
Ja ci mogę dać na dobrego człowieka numer.
Ale tutaj gdzieś to przyniesie?
Tak.
To daj
Numer ci nie wiem, ja ci tylko mogę wytłumaczyć. Wjeżdżasz do Żelazna. Za mostem tym metalowym się przejeżdża.
To już wiem o co chodzi. Już wiem, o co chodzi, bo też mi ktoś o tym.
Pierwsza droga na prawo.
Roboty ma w cholerę.
To jest gościu taki,
Ja wiem, o co chodzi. Bo mi mówili właśnie.
Tak skromnie pani policzy, to
Jest 10:10, wyszłem z giełdy. Dużo stanowisk przed giełdą jest. Udało mi się kupić pistolet za 4 dychy. Wielki, na kulki, karabin. Zobaczymy, co tu ciekawego.
Ale to choćby część.
Kurde, nie? No niebieski.
Tu. No chyba tak trzeba zrobić, bo mam w domu jeszcze parę kilo, kurwa. Tu są wszystkie tak samo radzieckie, kurwa. Z jakimś jeleniem. Delta też fajny. Wszystko, kurwa, radzieckie, paruskie.
Na Ukrainie tam jest bogatsze są. Oni mają w tym interes.
Witam wszystkich, ja już po giełdzie, pokażę Wam, co udało mi się kupić, a dzisiaj były fajne rzeczy w Kłodzku na giełdzie. Było szkło, militaria, różne rzeczy. Udało mi się kupić karabin snajperski na 6 mm kulki ASG. To jest model MB4411D ASG ze składaną kolbą. Pan chciał pierw 50 zł, ja powiedziałem 30, pan powiedział nie, ja powiedziałem 40, pan też powiedział nie, odeszłem, pan mówi dobra, dawaj 40, wróciłem się i dałem. Jest długi, ma 1,20 m, 120 cm, zaraz zmierzę. Długość od zera do lufy 120 cm, 1,20 m. 1,20 m długi. Spróbuję Wam go pokazać jedną ręką, nie wiem, czy będzie widać, ale spróbuję jakoś ustawić telefon, żeby Wam pokazać na czymś. Tutaj postawię. Tutaj damy miśka, żeby trzymał telefon. No niestety spada, ale spróbuję coś tu podłożyć pod telefon. Niestety nie mogę go utrzymać na panelach. Składana kolba na bok. Spróbuję Wam pokazać. Może na stole dam. Będzie lepiej widać.
Składana kolba boczna. Składana kolba. Duży, to się nie mieści w telefonie, żeby nagrać. Tutaj spróbuję kolbę złamać. Tak się łamie kolbę. Tak się prezentuje. Tak się go naciąga. Spróbuję go naciągnąć i wam pokazać. Bardzo ciężko, nie, jedną ręką nie wiem, czy dam radę. Ale spróbuję. Spróbuję go naciągnąć. Jak go trzymać jedną ręką, bo to jest ciężki, 4,5 kg waży. Spróbuję tutaj na łóżku go naciągnąć do tyłu. Niestety jedną ręką nie mogę. Odblokujemy. Teraz. Jest, udało się go naciągnąć. Teraz go tu odblokujemy. Blokada ucięta. Teraz musimy go z powrotem na swoje miejsce. Tylko jedną ręką nie da rady, muszę się nogą wspomóc. Tak się prezentuje lufa. Za 40 zł się opłacało. Brak tylko tutaj magazynku. Będę musiał dokupić magazynek. Dziękuję za obejrzenie mojego filmiku. Na końcu wstawię zdjęcia. Do następnego. Cześć.
Młot. Wiosna. Szyby. Starowiec.